Siemka. 5 złotych.
Siema!
Wystaw coś fajnego tanio na OLX albo oddam darmo i oni będą dzwonić do ciebie. Pozdro.
Można zrobić.
Tak, słucham. Halo?
Halo, dzień dobry. Dodzwoniłam się do katedry.
Tak?
Proszę pani, słyszy mnie pani? Halo?
O co chodzi? Halo? O co chodzi?
Ja dam babcię, dobrze?
Dobrze.
Halo, słyszy mnie pani?
Tak, słucham.
Stryku. 50 złotych.
Proszę pani.
Pozdrawiam ekip z OTA Apps, ciebie i wszystkich twoich fanów.
Tutaj ja dzwonię w takiej sprawie, bo czy jest jakiś ksiądz może?
W katedrze nie ma żadnego sądu, proszę panią.
Ksiądz, ksiądz, nie sąd.
Tak, tak, ksiądz, dobrze. Jest.
Jaszczakyt. 5 złotych.
Czy mogłabym rozmawiać z jakimś księdzem?
Witam pana Medius.
A konkretnie z jakim?
Obojętnie, ja muszę porozmawiać z księdzem, no.
Obojętnie. Ale o tej porze, proszę panią, jest to pilna sprawa?
Tak, pilna, bo mój wnuczek przywołuje duchy za pomocą jakiejś tabliczki, ja się boję.
O co chodzi? Och Boże. Proszę panią, ja nie mogę o takie coś prosić księdza.
Proszę pani, ja się tak boję.
No nie ma o co się bać.
To ja dam może wnuczka i pani z nim porozmawia o tym, proszę. Niech pani mu przetłumaczy, że tak nie wolno.
Och. No dobrze. Dobrze, proszę dać wnuczka.
Halo?
Tak, słucham.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
I co, bo babcia mówiła, że pani mi coś powie.
Nie ma żadnych duchów i nie ma się bać.
Bo ja kupiłem sobie tabliczkę i ja za to pomocą tej tabliczki rozmawiam z duchami w nocy.
Ojejku, proszę tego nie robić. To jest głupota.
Proszę pani, ale ja bardzo
Chcę rozmawiać.
chcę rozmawiać z nimi, ja lubię z nimi rozmawiać.
Tak? No to
Halo.
Nie, tak, tak, słyszę i słucham cię.
I babcia chciała z księdzem o tym rozmawiać,
Ale to... Tak, tak. No, ale...
bo mówi, że ja się zrobiłam agresywna.
Agresywna? Tak?
No,
Nie. To z jakiego powodu?
naprawdę.
Z powodu tego czytania, tak? Modlenia.
Nie.
A kto tam tak buczy?
Nie wiem, proszę pani. To chyba właśnie mój kolega taki z tej tabliczki.
Aha. Mhm. Ale wiesz, ja już się chcę kłaść spać.
Proszę pani, proszę.
Halo?
Halo.
Bo rano muszę wstać.
Proszę pani, nie.
Proszę pani rozmawiać ze mną.
Halo.
Tak, słucham.
Może pani, ja dam babcię.
Ech.
Halo?
Wie pani co? Przepraszam. Przykro mi, ale naprawdę muszę iść spać, bo rano wstaję. Dobrze?
Ale ja chcę z księdzem, proszę księdza.
Porozmawiamy kiedy indziej, dobrze? Ale przecież nie pójdę po księdza. Teraz o tej godzinie.
Ale czemu się pani tak go boi?
Oni już... Ale kogo?
Księdza!
A ja się nie boję księdza.
To niech pani go zawoła.
Ale proszę panią, nie mogę teraz o tej godzinie wołać księdza. Bo on już na pewno poszedł spać.
A co on robi? Tak.
Proszę. Tak. Już o tej godzinie się śpi, proszę panią.
No dobrze.
No. Porozmawiamy kiedy indziej, dobrze?
Dobrze, wszystkiego dobrego. Ja wyrzucam tą tabliczkę, nie będzie już robiła tego.
Tak, najlepiej, najlepiej.
Dobrze, to ja już nie będę głowy pani zawracać.
Wyrzucić i dobrze. Dziękuję. Dobranoc.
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 Śmiała się na końcu tam.
Ale jaja, ty. Ale fajnie, że też... <laughs> Ciekawe, mi się wydaje, że nie uwierzyła, że tak wiecie.
Czaku. 5 złotych. Tu masz katolicki tel zaufania, ale podobno całodobowy 47 734 15 55 diecezja elbląska.
Ty ostro, powiem wam, ostro się dzieje, ty. Subskrybujcie, to będą jeszcze lepsze telefony, mówię wam.
Tu masz katolicki tel zaufania, podobno.